Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o niezwykłej okazji dla młodych projektantów w konkursie Paradyż Designers. Zbliża się czas, kiedy kreatywność i innowacyjne pomysły mogą zaistnieć na szeroką skalę. Przedstawię Wam szczegóły dotyczące tego wydarzenia, zasady uczestnictwa oraz nagrody, które czekają na zwycięzców. Jeśli marzycie o karierze w designie, ten film jest dla Was. Zaczynajmy! Tegoroczna edycja jest wyjątkowa z kilku powodów. Międzynarodowy zasięg konkursu znalazł odzwierciedlenie również w składzie jury, którego przewodniczącym jest Jürgen Mayer H. Światowej sławy architekt i artysta. Prócz atrakcyjnych nagród finansowych autorzy najlepszych prac będą mieli okazję pojechać na jedno z najbardziej oczekiwanych wydarzeń w dziedzinie wzornictwa Salon del Mobile w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słynny architekt Jürgen Mayer H. przewodniczącym jury. Przewodniczący jury konkursu to założyciel uznanej pracowni berlińskiej J. Mayer H., której projekty charakteryzują się nonszalanckim, niemal rzeźbiarskim podejściem do bryły i odważnym wdrażaniem nowych technologii w struktury budynków. Znaczącym wsparciem w procesie oceniania nadesłanych prac konkursowych będzie David B. Saltow, uznany architekt, który pracował także jako kurator na wielu biennale architektonicznych oraz był członkiem jury licznych konkursów branżowych. Jest również pomysłodawca i zarazem redaktorem naczelnym ArchDaily, jednego z najczęściej odwiedzanych serwisów poświęconych architekturze na świecie. Skład jurorów. Zwycięzców wskaza także Didier Faustino, światowej sławy architekt i artysta, który w centrum swoich prac stawia relacje między przestrzenią, bryła i ciałem, Agnieszka Kalinowska-Sołtys, architektka i prezeska Stowarzyszenia Architektów Polskich, Oskar Zieta, architekt i artysta, nazywany jest rzeźbiarzem cztery kropka zero, autorem nowatorskiej metody formowania stali ciśnieniem wewnętrznym F I D U, Ewa Porebska. Z wykształcenia architektka, kuratorka i krytyczka architektury oraz redaktorka naczelna miesięcznika Architektura Murator, Szymon Hanczar, architekt i artysta, absolwent Wydziału Architektury Wnętrz i Wzornictwa Przemysłowego Wrocławskiej A S P i wykładowca na tej uczelni, Przemo Łukasik, architekt i założyciel studia projektowego Medusa Group, Magdalena Fedorowicz-Baul, architektka, prezeska i dyrektorka pracowni architektonicznej Trement, Jo Jurga, doktor Joanna Jurga zawodowo zajmuje się projektowaniem przestrzeni i produktu. Innowatorka oraz specjalistka projektowania zorientowanego na poczucie bezpieczeństwa, Aldona Chudzicka, w Ceramice Paradyż zajmuje stanowisko dyrektorki do spraw rozwoju produktu. W składzie jury znalazł się również Alek Pluta z Nomad Studio, który za projekt Pottery Workshop zdobył pierwsze miejsce w poprzedniej edycji konkursu. Kuratorem merytorycznym Paradyż Designers jest Marcin Szczelina, krytyk i kurator architektury. Temat konkursu to wielkoformatowe spieki. Ceramika Paradyż to jedna z nielicznych firm na świecie produkująca spieki wielkoformatowe T R I D z wykorzystaniem innowacyjnej technologii umożliwiającej uzyskanie efektu barwnych żył w całym przekroju płyty. Różnorodne struktury śpieków, naśladujące naturalny surowiec, oferują nieograniczone możliwości projektowe w dowolnym stylu, od klasycznego po nowoczesny minimalizm. I to właśnie ten piękny i funkcjonalny materiał jest tematem projektów uczestników konkursu. Głównym zadaniem jest stworzenie aranżacji przestrzeni w formie grafiki trzy D z zastosowaniem śpieków wielkoformatowych T R I D. Łączna pula nagród finansowych opiewa na kwotę czterdziestu dwóch tysięcy euro. Strona konkursowa i formularz do zgłaszania projektów startują trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Zgłoszenia należy przesyłać do dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Laureatów trzeciej edycji konkursu Paradyż Designers poznamy pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więcej informacji o konkursie znajdziecie na stronie w w w kropka paradyż designers kropka com. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału o konkursie dla młodych projektantów Paradyż Designers. To doskonała okazja, aby zaprezentować swoje pomysły i zdobyć cenne doświadczenie w branży. Zachęcamy wszystkich utalentowanych projektantów do wzięcia udziału i podzielenia się swoją kreatywnością. Pamiętajcie, że każdy pomysł ma szansę na realizację. Życzymy powodzenia wszystkim uczestnikom!